Ogródek Ani, gąska Pelagia. Zobaczyła raz gąska gwiazdki na niebie i zapragnęła jednej dla siebie. Bo coś takiego pięknego, bliżej nieokreślonego do niej mrugało, dziwną tęsknotą serduszko napełniało. Pelusia myślała, że długiej drogi potrzeba, żeby się dostać do nieba. Lecieć chciała w świat daleki, poprzez góry, poprzez rzeki, płynąć już miała przez oceany, gdzieś w świat wielki i nieznany. W podróż się już szykowała, już walizę spakowała, ciepłe majtki, bluzkę w kropki, hulajnogę i kolczyki, książki, czapkę i rondelek, czerwone buciki. Na wyprawę się wybiera, więc zajrzała do fryzjera. Na czubku robili jej właśnie na różowo, kiedy ploteczkę usłyszała nową. Wśród gęsi i kaczek pojawił się przystojniaczek. Nie minęło wiele czasu, gdy przyczłapał spod lasu, pięknie ogolony, wystrojony, wypachniony, jak dla Pelagii stworzony. I do tego szukał żony. Może gąsko miła, gniazdko byś ze mną uwiła? Spojrzenie powłóczyste rzuciła na niego i już nie chciała żadnego innego. Podróż Pelka odłożyła, bo gąsiorka bardzo polubiła. Pierwsza gwiazdka świeci na niebie i woła Pelusię do siebie. Spełniam dziś, gąsko, twe marzenia. Bądź szczęśliwa. Do widzenia. Przez noc przeleciała rakieta, cudna, świetlista kometa i do gniazdka niebawem przybyło pisklątko. Śliczne, maleńkie ptasie dzieciątko. Z zachwytami, prezentami, najlepszymi życzeniami idą już chmary gości pełnych radości. Bo spadła gąsce gwiazdka z nieba, innej już jej nie potrzeba.